Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku Klocków i Kawy, czyli tym jedynym momencie w tygodniu, kiedy Mama Geek może wziąć swój magiczny kubek z kawą, który działa bardzo mocno magicznie, bo wzmacniająco, i poukładać sobie klocki. A w dniu dzisiejszym zapraszam Was na prawdziwie retro przygodę. Do fantazji absolutnie każdego gracza, bo kto z nas nie pomyślał chociaż raz w życiu, aby posiadać jakąś gamingową dziuplę i najlepiej, aby to było maksymalnie klimatyczne miejsce. Może na przykład jakaś piwnica, do której nikt poza wami nie ma wstępu, może wnętrze komputera, a może wnętrze konsoli arcade. Ponieważ w dniu dzisiejszym mam dzisiaj dla Was naprawdę wyjątkowy zestaw, który jest sprzedawany tylko i wyłącznie na lego kropka com, co jest sporym minusem, ale z drugiej strony nie jest on dramatycznie drogi, a jest niesamowicie wyjątkowy i po prostu zwyczajnie przepiękny. Przynajmniej według mnie, bowiem dzięki temu zestawowi klocków możemy sobie ułożyć własną konsolę arcade. I ja jeszcze należę do tego grona, która miała okazję pograć sobie w takich dosłownie upadających salonach z automatami przed laty. Wiem, że teraz powróciły, ale jeszcze pamiętam, kiedy jeżdżąc na wakacje do ciotki, wchodziłam do takiego całkowicie <laughs> zapuszczonego salonu z automatami, do którego prawdopodobnie nie wolno było wpuszczać dzieci, takich malutkich, ale ja tam wchodziłam, ponieważ wtedy czasy były nieco inne i próbowałam za wszelką cenę wygrać w Space Invaders ze swoimi groszakami, które dostawałam od rodziców na przekąski, a przetracałam na gry. <laughs> A ponieważ jak widzicie na ekranie tego automatu mamy właśnie Space Invaders. Wprawdzie nie jest tutaj napisane Space Invaders, ale wszyscy wiemy, co to jest. To jest Space Invaders. No to oczywistym było, że ja musiałam ten zestaw zdobyć dla siebie. Ale to nie jest na szczęście tylko i wyłącznie taki sobie po prostu stojący automat. Automat ten ma niesamowicie fascynujące wnętrze, które mogłoby być moją magiczną gamingową dziuplą, gdybym tylko i wyłącznie taką posiadała. No spójrzcie tylko i wyłącznie, jak to wygląda fenomenalnie tylko z samego tego obrazka. Otwieramy ten automat, a w środku jest dodatkowy mini świat z minifigurką, z gościem, który po prostu siedzi, chilluje, gra, ma swój własny mini automat arcade, ma monitor, ma konsolę, ma też zestaw hi-fi, wszystko tutaj jest, wszystko, co jest potrzebne każdemu graczowi do przetrwania, no może poza przekąskami, bo tutaj <laughs> nie widzę, ale zaraz sobie ułożymy ten zestaw i dowiemy się, jak on wygląda w rzeczywistości. A raczej użyję odrobinkę magii YouTube'a, wrzucę monetkę do automatu i za chwilę mamy ten zestaw ze sobą. I jest! Magia YouTube'a zadziałała. Spójrzcie tylko i wyłącznie na to cudo. Wow! Z zewnątrz wygląda być może prosto, nie jest to specjalnie skomplikowany zestaw, ale bardzo mocno doceniam, że na przykład te elementy, które widzimy tutaj po bokach tego automatu, są wydrukowane, czyli to nie są naklejki, to jest duży plus. Również ten ogromny ekran, który tutaj widzimy, to również jest naklejka. Mamy malutkie, cudowne przyciski, mamy joysticki, które delikatnie możemy przesuwać i wkręcać sobie, że możemy sterować tą grą.
A także bardzo fajny tutaj mechanizm, do którego możemy wrzucić monetki i wrzucone tutaj oto w tę górną dziurkę wytoczą się na dole, tak jakby automat nie zaakceptował naszej monetki, pewnie pogryzionej w trakcie wakacyjnych przygód i postanowił nam ją zwrócić. I pewnie gdyby za te sto siedemdziesiąt złotych to było tylko i wyłącznie to, czyli po prostu taki wolno stojący zestaw z automatem, to powiedziałabym, że zestaw do kitu. Ale jak wiemy, ten automat kryje tajemnicę, ponieważ kiedy pociągniemy za tę boczną ściankę, otwiera się magiczny mini świat każdego gracza, który każdy chciałby mieć, pełen konsol, pełen automatów, pełen gier, wszystkiego, co jest potrzebne do życia każdemu graczowi. I tak jak wspomniałam, tylko i wyłącznie przekąsek tutaj nie widzę, ale spokojnie, na pewno można zamówić z dowozem jakąś pizzę, a potem usiąść wygodnie na tej wspaniałej kanapie, wziąć pada do ręki. W ogóle bardzo mi się podoba ten klocek, taki malutki w kształcie pada. Ja dopiero zaczynam po latach odkrywać klocki Lego, więc jeszcze nie miałam okazji widzieć tego wspaniałego klocka. Mamy też mini automat, na którym możemy zagrać. Mamy również ekran oraz mini konsolę. Sądząc po kształcie, stawiam, że jest to P S dwa, a także kontener na monetki, aby je użyć i zagrać w automacie. Z tyłu za naszym bohaterem są oczywiście plakaty gamingowe, które sugerują nam, że nasz gracz zdecydowanie lubi jakieś gry sportowe. Tuż nad nim znajduje się półka z rozstawionymi najprawdopodobniej konsolami, ponieważ tak sugerują te naklejki, które znajdują się na tych klockach. Sądząc po kształcie przynajmniej jednej z tych naklejek będzie to S N E S. Oczywiście nie jest to bezpośrednie nawiązanie, to nie są grafiki tych faktycznych konsol, ale takie bardzo mocno nawiązujące do tych konsol. Tuż obok widzimy trofea, które nasz gracz zdobył w trakcie grania, a po drugiej stronie, poza całą ogromną kolekcją prawdopodobnie różnych tytułów gier, mamy również jakiś element cosplayu i coś, co nie przypomina mi absolutnie nic, ale wygląda bardzo kozacko, troszeczkę jak taki mm, statek latający, więc uznaję, że jest to statek latający, który należy do kolekcji naszego gracza. Bardzo fajnym takim szczegółem jest, że nasz gracz ma tu na szczęście w tym malutkim pomieszczeniu wentylację, ponieważ mamy tutaj taką malusieńką klatkę wentylacyjną, jakieś rury, element jakiejś hydrauliki, która nie mam pojęcia do czego nawiązuje, ale dobrze, że jest i nasz gracz w tym mini automacie może oddychać i jakoś funkcjonować. Żeby było jeszcze bardziej drobiazgowo, to po drugiej stronie tej klatki wentylacyjnej, która jest w środku, znajduje się również ta wentylacja do automatu z zewnątrz, więc faktycznie musi tam jakoś powietrze dochodzić, więc bardzo dobrze nasz gracz się nie udusi w trakcie tego wielogodzinnego i wielodniowego grania. Z tyłu za monitorem mamy naklejkę, która sugeruje, że nasz gracz poza oczywiście tymi konsolami, które tutaj posiada, ma również cały zestaw hi-fi stereo, najprawdopodobniej PlayStation jeden, Nintendo D S-a, również Game Boya, a tak żeby było jeszcze bardziej klimatycznie, ma również mini automat arcade wewnątrz automatu arcade, tuż obok tego własnego automatu arcade. Super.
Nasz gracz również czyta, ponieważ widzę tutaj jakieś książki, a także ma jakąś maskę owada, która być może jest cosplayem tego owada, ale może też być po prostu jakimś elementem kolekcjonerki. Wyjmijmy sobie jeszcze na chwilkę naszego gracza, zamknijmy automat i przyjrzyjmy się mu, jak on wygląda. Jest to taki, nazwijmy to, standardowy ludzik Lego, który jest raczej takim dojrzałym graczem, ponieważ posiada brodę, ma taki bardzo sprytny wyraz twarzy, a ten fryz zdecydowanie sugeruje, że gra nieprzerwanie przynajmniej od lat siedemdziesiątych. Poza tym nie jest to jakaś specjalna minifigurka, nóżki nie są zadrukowane, nosi on bluzę, całkowicie szarą bluzę. Jedyne, co chciałabym być może ja jako graczka zobaczyć, to na przykład jakąś alternatywną figurkę w postaci na przykład dziewczyny gracza, bo były takie dziewczyny, jestem na to żywym dowodem i tak byłam wtedy bardzo mała, ale wciąż uwielbiałam grać od dzieciństwa, więc fajnie by było, gdyby była taka alternatywa, ale rozumiem, że do tego zestawu zmieścił się tylko i wyłącznie jeden ludzik, bo biorąc pod uwagę, jak ciasna jest ta dziupla gracza, to nic dziwnego, że po prostu dziewczyna by się tutaj nie zmieściła. Wyleciała mi już monetka. Te monetki to jest bardzo niebezpieczny element, ponieważ wystarczy jeden fałszywy ruch, odwrócenie tego automatu i one wylatują, ale wciąż uważam, że jest on niesamowicie uroczy, niesamowicie piękny. Bardzo się cieszę, że go kupiłam. Uważam, że cena jest całkiem spoko. Gdyby to był tylko i wyłącznie ten automat, absolutnie bez żadnych ekstra dodatków we wnętrzu, nie byłoby warto, ale za tą cenę uważam, że bardzo fajna, zwłaszcza jeżeli kochacie klimaty retro, gry arcade i klocki Lego. A ja to wszystko uwielbiam, więc dla mnie świetnie. Zatem dajcie mi znać, jak Wam się podoba ten zestaw Lego, czy również nabylibyście go, czy być może już go macie i złożyliście go i postawiliście go na półkach, czy być może dopiero z tego materiału dowiedzieliście się, że ten zestaw istnieje i czy zamierzacie go dołączyć do swojej kolekcji. Napiszcie mi proszę w komentarzach, co myślicie. Oczywiście możecie zostawić również lajka, suba, dzwoneczek, udostępnić to wideo szerokiemu światu i do zobaczenia już w kolejnym odcinku klocków i kawy, bo klocków, e, zwłaszcza w sierpniu, wyszło naprawdę bardzo dużo i to takich zestawów, które naprawdę mi się podobają, więc szykujcie się. A raczej ja się muszę szykować z przestrzenią w mieszkaniu, jak to wszystko upchnąć. Ale dam radę, tak samo jak ten gość dał radę wepchnąć się do tego automatu.